Praca ze sobą nie musi się opierać wyłącznie na takiej pracy psychologicznej. Praca ze sobą to jest codzienne dbanie o siebie. To mogą być drobne elementy, na przykład przyjrzenie się temu, jak się dzisiaj czuję, czego potrzebuję, z czego chciałbym zrezygnować, co mi szkodzi, co mi pomaga. To jest na przykład zabranie siebie na spacer. To jest zrobienie sobie w taki dzień pysznej zimowej herbaty. To jest włączenie sobie ulubionej piosenki. Dbanie o siebie to jest dbanie o swoje różnorodne potrzeby. Czego ty dzisiaj potrzebujesz i jak możesz tę potrzebę zaspokoić?